Obecna w Norwegii. Mówię do męża: mężu, zostały nam tylko trzy dni urlopu. Co my teraz zrobimy? A mąż mówi: spokojnie, myśl, że mamy jeszcze trzy dni urlopu. Spadamy pod namiot. No to spadajmy. Czekamy teraz na prom, żeby się przedostać na drugą stronę fiordu. O, patrzcie, idzie dziewczyna z norweskich fiordów. Standard tego hotelu jest tak wysoki, że brakło gwiazdek. Ogóreczki od mamusi nad fiordem. <laughs> Mężu, otworzysz mi słoik z ogóreczkami od naszej mamusi, a twojej teściowej? Proszę. Zaraz zobaczę, czy to będzie najgrubsza kanapka, jaką sobie kiedykolwiek w życiu ukroiłam. Bo jestem na wypadzie. Au, bo jeszcze stolik zniszczę i zaraz mnie mąż odpieprzy. No ale no takim nożem to co ja mogę zrobić? Za dużo nie mogę. Mama, jak te ogóreczki smakują. Pychota. To są te w musztardzie. A nad fiordem jak smakują. <laughs> Jeszcze lepiej. Byłam w Polsce odwiedzić Polskę i rodzinę, ale tak na dobrą sprawę urlop to mam tu i teraz.
Mój ulubiony chlebek. Drogi jak cholera, ale raz za czas można sobie na niego pozwolić. No i mój pasztecik z Polski. Pyszne jedzenie. Szef kuchni dzisiaj poleca lasagna i risotto. A idąc tutaj na naszą miejscówkę znaleźliśmy grzybka, więc będzie do naszej jajecznicy jutrzejszej na śniadanko. A tam już się woda nam gotuje na obiad. Bardzo szybki. Tak wygląda nasza miejscóweczka. Namiot mamy kupiony w Polsce teraz właśnie. Nówka, funfel. Tutaj nasz stolik. Jak ktoś ogląda regularnie, to pamięta właśnie, jak pokazywałam. Tam jeszcze jesteśmy, jeszcze mamy pościel nierozłożoną, <laughs> czyli nasze spanie. Będziemy sobie palić ognisko potem. Więc mamy drzewo ze sobą. No i zapas wody również. Żyć nie umierać, ja tak myślę. Chcesz kawy? To sobie zmiel. No to <laughs> mielę. Ale to ciężko idzie. Kawka i ulubione chrupki. Słodko-słone. Są naprawdę bardzo dobre. Z nimi jest taki problem, że wezmę jeden, wezmę drugi i nagle jest pusta paczka. To jest to. Zaraz idę po hamak i będę robić moje buju buju. Niech mi ktoś powie, że życie nie jest piękne. Teraz będąc w Polsce, mm, no dowiedziałam się o różnych sytuacjach y, y, u ludzi, których znałam. Y, jest to bardzo smutne, bo bardzo dużo ludzi, których ja znałam w Polsce, odeszło.
I przyjechałam z Polski szczęśliwa, ale zarazem również taka, no przykro mi jest, przykro mi jest słuchać i, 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 i smutno mi, że, no, że jest tak, a nie inaczej. Bardzo dużo ludzi w moim bliskim otoczeniu tam w Polsce, nie będę jakby mówić bardziej szczegółowo, bo, no bo to są historie, sytuacje ludzi, ale, ale tak, przyszła choroba i więc tak, cieszmy się życiem, każdą chwilą, miejmy czas na ym, popatrzenie, jaki świat jest piękny, bez względu na to, gdzie jesteśmy. Ym, oglądałam taką dziewczynę na YouTubie, ona prowadzi taki program, przepraszam, ym, y, kanał kulinarny i ostatnio właśnie opowiadała, że ludzie u niej na kanale mają problem z tym, że y, nagrywa w rękawiczkach, w białych rękawiczkach chyba, że nagrywa. Ja sobie tak myślę, ludzie, serio, cieszcie się, że was nie niosą w tych białych rękawiczkach, że jesteście tu i teraz i, yy, i żyjecie. Mm. Słoneczko wyszło. Ostatnio jak tutaj byłam, to spałam, yy, znaczy się wisiałam nad strumykiem. A dzisiaj sobie wyszłam wyżej, bo tutaj też jest na skałach taki lasek. I tutaj jest jeszcze lepsza miejscowa do wypoczynku. Zostajemy do jutra, czyli do soboty. W niedzieli, w niedzielę wielkie przygotowania do pracy. No i w poniedziałek yy, pobudka. Mężu, biorą! Chyba jego wzięły, <laughs> bo nie odpowiada. O, tam jest mój hamaczek.
Jaka cisza. A teraz czas na wieczorną lekturę. Jak zostać swoim terapeutą. W nocy była ulewa, dosyć, dosyć mocna, ale już od rana jest, jest fajnie. Teraz śniadanko, jajecznica tradycyjnie. I chyba jeszcze tak szybko do domu nie pojedziemy, bo tu się bardzo fajnie siedzi i wypoczywa. Cichuteńki poranek. Dzień budzi się do życia. Dzisiaj na tym wyjeździe jest bardzo dużo ludzi, jest dużo turystów z Niemiec, z Holandii, tak jak właśnie słyszymy. Ogólnie tutaj w Norwegii, tak jak my widzimy po rejestracjach nawet, no to jest dużo właśnie turystów z Niemiec, z Holandii, z Danii, ale Duńczycy no to są stałymi <laughs> gośćmi tutaj. Także w sezonie mamy więcej ludzi. <laughs> Ale jest naprawdę, są wakacje, są urlopy, ludzie są wyluzowani, ale tutaj w tym miejscu, gdzie my jesteśmy, jest bardzo, bardzo cicho. Ludzie siedzieli do późnych godzin, palili ognisko, rozmawiali sobie, ale każdy jakby szanuje wypoczynek drugich osób, więc nie było żadnych hałasów, jakichś balang do białego rana. Każdy chłonie naturę, miejsce, w którym jest, wypoczywa. No ja wypoczęłam teraz na ten właśnie końcówkę urlopu, no po prostu brak słów. <laughs> Mieliśmy tutaj właśnie, są mm, kilka rodzin z Polski również, bo teraz jest właśnie bardzo, bardzo dużo namiotów tutaj. I spotkaliśmy bardzo miłego pana, który podróżuje sobie z synem yy, z Gdańska yy, są. Yy, Także porozmawialiśmy sobie też fajnie yy, i było miło. Ale cóż, oni muszą wracać. Czasami się mnie ktoś pyta, jaka jest temperatura wody w morzu, czy, czy, czy właśnie jakby się w fiordzie kąpać. No, woda jest y, lodowata, y, czasami jest zimna, ale y, teraz akurat widzę, że, że turyści poszli <laughs> do fiordu kąpać się.
Poranne orzeźwienie. Ja już tutaj przyszłam się pożegnać. Dziękuję wszystkim za nowe subskrypcje, za komentarze, za paluchy do góry, za to, że jesteście ze mną, że byliście ze mną cały urlop, ale pora wracać do pracy. Teraz już chyba nie będę nagrywać tak często, bo nie będzie na to trochę czasu, ale zawsze raz za czas gdzieś tam się odezwę. Także pozdrawiam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie i do następnego spotkania.